Hejka, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj mamy 5 grudnia, więc nagrywamy piąty vlogmas. Dzisiaj troszkę vlogmas będzie inny, ponieważ 5 grudnia połączymy z 6 grudnia i będzie to jakby jeden wspólny vlogmas, ponieważ dzisiaj z moją siostrą wyjeżdżamy, dlatego nie mamy możliwości nagrania dla was takiego fajnego vlogmasu, żeby się po prostu coś działo. Też nie chcę, żeby ten vlogmas był za bardzo krótki czy nudny, dlatego stwierdziłem, że go połączę z 6 grudnia. 6 grudnia będziemy w domu, także będziemy wam nagrywać, jak spędzamy Mikołajki. I dzisiaj otworzymy kalendarze adwentowe i jeszcze coś może wam powiem, jak przyjedziemy. I 6 grudnia się widzimy w tym samym filmiku.
Dzisiaj też nagrywamy z ręki otwieranie kalendarza adwentowych, ponieważ dzisiaj troszkę nam się spieszy z moją siostrą, ponieważ gdzieś jedziemy, nie wiadomo, której wrócimy, więc tak naprawdę no, czas jest dla nas dzisiaj cenny, dlatego otwieramy dzisiaj tak z ręki na szybko. Dzisiaj jako pierwszy otworzymy ten kalendarz z herbatami i szukamy okienka numer 5. Jak ja bym wiedział, że tak się otwiera ten kalendarz, to bym na pewno go nie kupił. Ale to wiecie, to wszystko jakby się człowiek dowiaduje dopiero później. Więc mamy tutaj okienko numer 5. Mamy taką herbatę. Jeszcze chciałem wam powiedzieć to, że ta herbata strasznie pachnie takimi tropikalnymi właśnie owocami, także będzie idealna na dzisiejszy wieczór.
Kolejny
Kalendarz mamy ze Smartiesami. Szukamy okienka numer 5. Mamy tutaj. I otwieramy, zobaczymy, co dzisiaj będzie. O, dzisiaj mamy to samo, co w pierwszym okienku, czyli mamy właśnie te Smartiesy w polewie. Kolejny kalendarz jest z Milką i tutaj mamy okienko numer 5, tylko dzisiaj się jakoś dziwnie otwiera.
Także super.
I dzisiaj mamy to samo. Oj, niestety, troszeczkę kalendarz mi się zepsuł. Dzisiaj mamy też ten cukierek o smaku karmel, czyli to, co było wczoraj.
I ostatni
Kalendarz, który dzisiaj otworzę, jest to kalendarz z Yankee Candle. Mamy dzisiaj okienko numer 3. I jest to nowy zapach, z czego się cieszę, bo tu nie ma żadnych na razie powtórek. Jest to, podejrzewam, zapach o takich właśnie słodyczach, także super. Na pewno się przyda do kolejnego świecznika i cieszę się z tego, że jakby na razie nie ma powtórek. Zobaczymy, co będzie w poniedziałek w okienku. W poniedziałek będzie tutaj, także myślę, że też jakiś nowy zapach będzie.
I teraz przechodzimy
Do kalendarzy mojej siostry. Moja siostra jeszcze właśnie dostała taki kalendarz z Wedla
Babci.
od babci. Także go sobie jeszcze na tych vlogach będzie otwierać. Także otwórz.
To teraz piątkę otwieramy. I to jest taki cukierek.
To jest pralina.
A. Teraz otwieramy kalendarz z gumkami do ścierania, więc teraz piąteczki.
Okej.
Więc to jest piąteczka.
I to jest taki statek.
Podwodny można powiedzieć.
To jest trzeci kalendarz, to jest z Oreo, więc szukamy piątki. To jest piąteczka. I tu jest taki znowu cukierek. Teraz kalendarz Linda. Szukamy piąteczki. O, to jest piąteczka, nawet spory. I to jest taki cukierek.
Dawno się do Was tutaj nie odzywałem. Ostatni raz otwierałem kalendarze adwentowe, które było gdzieś o godzinie 13, a już jest godzina 23, także troszkę czasu tego minęło. Ale dzisiaj, słuchajcie, musiałem załatwić bardzo ważną sprawę związaną z moją działalnością na YouTubie, na Instagramie, ponieważ to właśnie było z tym powiązane, także Was przepraszam za to. Ale jutro na pewno się do Was odezwę, jutro będziemy, słuchajcie, coś piec wspólnego razem z moją siostrą, także Wam to na pewno pokażę. Oraz też będziemy fajnie spędzać czas, ponieważ jutro jest 6 grudnia, czyli Mikołajki, także jakoś fajnie spędzimy czas. Pokażę Wam, co jutro po prostu będziemy ciekawego robić. Dzisiaj mamy 6 grudnia, z czego się bardzo cieszę, bo jest to taka fajna data wśród świątecznych vlogmasów. Za bardzo się do Was wczoraj nie odzywałem, za to Was bardzo przepraszam, nawet Wam mówiłem, że wczoraj przyjechałem o 23. Za bardzo już mi się nie chciało nagrywać, byłem zmęczony, więc po prostu poszłem spać. Ale dzisiaj wstałem z pełną dawką energii, więc dzisiaj dla Was będę nagrywać. Dzisiaj będzie bardzo ciekawie, ponieważ planujemy wyjazd na łyżwy, nie wiadomo, czy to się odbędzie, ale miejmy nadzieję, że tak. Jeżeli nie, to będziemy sobie robić jakieś wypieki. Dzisiaj mamy w planach zrobić albo pierniki, albo na przykład jakieś ciasteczka, albo babeczki, zobaczymy jeszcze. Jeszcze dzisiaj jedziemy do mojej babci, bo nas zaprosiła w związku z Mikołajkami. Do nas już Mikołaj przyszedł, dał nam kilka prezentów, z czego się cieszę. Nie będę Wam bardzo pokazywać tych prezentów, ponieważ za bardzo nie ma, dostaliśmy jakieś tam pieniądze, słodycze, więc nie będę po prostu Wam tego pokazywać, nic takiego rzeczowego. Także się cieszę też z tego, że coś przyniósł zawsze. I zapraszam Was do oglądania 6 grudnia, czyli 6 vlogmas.
Zaraz już będziemy otwierać kalendarze adwentowe. Moja siostra gdzieś poszła na chwilę, także zaraz przyjdzie i będziemy sobie otwierać kalendarze adwentowe. Jestem dzisiaj bardzo ciekawy, co kalendarze adwentowe mi dzisiaj zaproponują, a w szczególności ta herbatka, bo zobaczymy, jaka dzisiaj będzie herbatka, bo wczoraj była idealna, naprawdę. Wczoraj była idealna ta herbata, najgorsza to była w sumie w pierwszym vlogmasie, była strasznie mocna, tak jak nawet oglądałem innych youtuberów, to też, którzy mają te kalendarze, właśnie powiedzieli, że w pierwszym dniu była najmocniejsza herbata, z której nie byłem bardzo zadowolony, ale myślę, że dzisiaj też będzie jakoś ciekawa i zobaczymy, co dzisiaj kalendarze adwentowe będą miały w środku.
Jako pierwszy kalendarz otwieram z gumką, więc szukamy szóstki. Tu jest szóstka. Będziemy ją otwierać.
Trudno ją otworzyć, więc sobie wziąłem długopis. I to jest taka gumka. Jako drugi otwieram kalendarz Zoro, więc tu szukamy szóstki. I to jest szóstka. I to jest takie Oreo. Teraz właśnie otwieram z Wedla i szukamy szóstki, to jest szósteczka. I to jest taka czekoladka. Jako ostatni otwieram kalendarz z Lindta, więc szukamy szóstki. Tu jest szósteczka. I to jest taki święty Mikołaj.
Jako drugi otwierałem kalendarze adwentowe. Dzisiaj mam na sobie też taką fajną czapkę Świętego Mikołaja. W związku z tym, że mamy 6 grudnia, no to troszkę przydałoby się tak świątecznie ubrać. W sam raz na nagrywanie. Dzisiaj tylko otworzymy kalendarze adwentowe. Są ich 3, ponieważ kalendarz z Yankee Candle będziemy otwierać dopiero w poniedziałek. I szukamy sobie okienka numer 6 ze Smartiesami. Tylko gdzie jest ten szóstka? Dobra, mamy tutaj. Zobaczymy, co dzisiaj ten kalendarz nam przyniesie. O, dzisiaj coś innego. Dzisiaj mamy takiego fajnego chyba bałwanka. Zobaczymy w środku. Tak, dzisiaj mamy takiego fajnego Mikołaja ze Smartiesami. Drugi kalendarz jest z tymi herbatkami. Zobaczymy dzisiaj, co będziemy mieli. Jest tutaj szóstka. Mam nadzieję, że coś będzie ciekawego. Ten kalendarz się strasznie właśnie trudno otwiera i to jest taki jedyny minus tego. Ok, więc zaraz Wam dokładnie powiem, jaka to jest nazwa i co tutaj mamy. Jest to, oho, już mniej więcej chyba wiem, co to będzie. Tutaj mamy dzika róża, cytryna, trawa cytrynowa, cynamonem i jabłkiem. Także dzisiaj będzie super i na pewno się przyda. Ostatni kalendarz, który dzisiaj otworzymy, jest to kalendarz z Milki. Szukamy okienka numer 6. Tutaj jest w ogóle, słuchajcie, bardzo ciężko szukać jakichś okienek, bo wszystko jest takie małe. O, dzisiaj też mamy tofi. Nic szczególnego. Jeszcze nie miałem w ogóle Oreo, co mnie zaskakiwało. Ale tak, więc mamy dzisiaj też tofi.
Teraz nadszedł ten czas, kiedy będziemy z moją siostrą coś piec i stwierdziliśmy, że na moim Instagramie dodamy Wam taką ankietę, co lepiej piec, czy ciastka, czy babeczki. Więc zadam Wam teraz pytanie i dam jakieś 20 minut Wam na odpowiedź i wtedy pokażemy Wam, jaki był wynik i zobaczymy, co będziemy wspólnie piec.
Dałem Wam pytanie właśnie na Instagramie, co lepiej zrobić, czy właśnie babeczki, czy ciastka, i decyzją Was są babeczki w 65% i ciastka 35%. Tą ankietę jakoś trzymałem tak około właśnie 32 minut, także poczekałem sobie trochę chwilkę i będziemy sobie robić babeczki, także zapraszam Was do
How it's supposed to be.
Making our Christmas memories. Oh, and I've been long
Korzystamy sobie z przepisu jakiegoś z internetu właśnie z babeczek. I do przygotowania potrzebne nam jest mleko. My nie mamy proszku do pieczenia, więc korzystamy z sody oczyszczonej. Nie wiem, czy się uda, ale okej. Olej, mamy jajko, mamy cukier waniliowy, cukier normalny, mąkę i taką miskę, w której będziemy mieszać, szklankę. Oraz też jest bardzo ważną rzeczą potrzebne do pieczenia babeczek. Mamy takie specjalne urządzenie, gdzie będziemy mogli wsadzić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem babeczek. No i jeszcze będzie robić, a ja będę mniej więcej mówić, więc musimy tutaj wlać, czekajcie, chyba całą
Moja siostra.
Całą szklankę.
szklankę wody. Tak.
I tu trzeba teraz wlać do tego pojemniczka, tylko otworzę.
Tylko czekaj, musisz tak jakby no, w sensie otworzyć. I musimy wlać to mleko, tutaj właśnie nawet czytam z tego przepisu.
I teraz co dalej?
Po pierwsze, tutaj właśnie wlaliśmy to mleko, bo najpierw musimy wymieszać składniki mokre, więc tutaj właśnie wlaliśmy sobie jedną szklankę mleka. Teraz musimy połowę szklanki oleju wlać i teraz co tam dalej musimy?
Już zaraz. I jajko trzeba wbić.
I jajko teraz musimy tutaj wbić.
Tu.
Jakby w tej drugiej misce, bo tu są składniki mokre, tutaj są suche. Będziemy wsypywać chyba cukier ten waniliowy, cukier normalny, mąkę oraz tą sodę. Będziemy jakby sodę, w sensie proszek zamieniać na sodę, bo nie mamy proszku, a nam się nie opłaca jechać do sklepu, więc no. Mam nadzieję, że kolejny etap naszej pracy.
Teraz jest
Tutaj właśnie mamy te składniki mokre, tutaj będą te składniki suche i moja siostra nasypuje właśnie do szklanki dwie szklanki mąki, które właśnie tutaj będziemy wsypywać i później pewnie cukier, cukier normalny, no i tą sodę.
start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you.
Wsypaliśmy właśnie tutaj już sodę oczyszczoną, jedną łyżeczkę. Teraz musimy jedną szklankę czy połowę.
Połowa.
Połowę szklanki musimy wsypać cukru do właśnie tutaj do naszych składników suchych. I teraz chyba tylko cukier waniliowy i będziemy to wszystko mieszać. Kto nam pomaga właśnie przy pracy, jaki słodziak. Myślę też, że fajnym dodatkiem będą rodzynki do właśnie babeczek w środku, także je dodamy. To są takie najzwyklejsze rodzynki, nie wiem, gdzie kupiliśmy je, ale właśnie podczas chyba już wykładania do pieczenia będziemy właśnie te rodzynki jakby wsadzać do środka. Najprawdopodobniej ostatnim etapem, który tutaj musimy wykonać, to jakby te składniki mokre tutaj jakby ze sobą rozmieszać. Ja je po prostu zaraz wymieszam bardziej. I tutaj te sypkie później je złączymy.
Tak ostatnio.
I teraz je będziemy po prostu nalewać do takich specjalnych, można powiedzieć, foremek. I z tego po prostu będą narosłe babeczki.
Come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be?
Teraz musimy troszkę tutaj oleju podlać do każdego. Pamiętajcie też, żeby właśnie tutaj za dużo oleju nie dodać, bo właśnie my za dużo dodaliśmy i niestety babeczki nam trochę nie wyszły, w sensie jedna tylko nam nie wyszła, bo była taka na spróbę. A w ogóle cały ten sprzęt dostaliśmy od mamy na Mikołajki, także dziękujemy bardzo.
La da da da, making our Christmas memories. Yes,
My już te pierwsze babeczki, można powiedzieć, za sobą mamy. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. Teraz się właśnie włączyło przed chwilą, że się robią i powinny za jakieś, nie wiem, ile minut?
5-10 minut.
5-10 minut powinno się zaświecić na zielono i wtedy je będziemy wyciągać i spróbujemy. I tam są rodzynki, także myślę, że będą super. Podtrzymaliśmy nasze babeczki, ale one są dobre, bo je sprawdzaliśmy w środku, także są dobre. Zaraz je będziemy sobie wykładać i zrobimy sobie jeszcze gdzieś 3-2 porcje. I wtedy będziemy sobie, pojedziemy na chwilę do babci, później jak przyjedziemy, to właśnie zrobimy sobie babeczki. Zobaczcie, takie ładne. I w środku jeszcze mają właśnie rodzynki, także fajnie.
Nasza pierwsza porcja nie jest taka, można powiedzieć, idealna, ale w środku, bo sprawdzałem już jedną babeczkę, jest naprawdę super. Także cieszę się z tego, że nam się udały. Z wyglądu nie są jakieś tak bardzo apetyczne, ale w środku są naprawdę super. Jeszcze posypaliśmy je cukrem pudrem i są naprawdę genialne, a już kolejna porcja się piecze i jest ok. I zawieziemy je chyba do mojej babci nawet.
da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this
Dzięki wielkie za oglądanie tego vlogmasa. Jeżeli Ci się spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, jakiś fajny komentarz i do zobaczenia w kolejnych vlogmasach. Ja już, słuchajcie, dzisiaj do Was się z łóżka odzywam, ale to sorki, jestem po prostu dzisiaj bardzo zmęczony.